Dobranoc, ręce święte, na krzyż wyciągnione, jako struny na lutni, gdy są wystrojone. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc. Dobranoc, śliczna lilia, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak często mówi się dzisiaj o zniewoleniu takim czy innym. Zobaczmy, co mówi święty Paweł w liście do Galatów, mówiąc o nas, chrześcijanach, o naszej wolności. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Zastanówmy się, co zrobić, byśmy nigdy nie byli niewolnikiem grzechu. Panie, Wielki Post powoli dobiega końca. Za niedługo rozpocznie się Wielki Tydzień. Nasze wieczorne rozważania i adoracja krzyża miały chociaż trochę pokazać nam, jakimi jesteśmy ludźmi. Chcieliśmy odkryć prawdę o sobie. Może część z nas uświadomiła sobie rzeczy, nad którymi warto pracować, co warto zmienić, co spróbować naprawić. Jesteśmy tylko ludźmi, mamy prawo popełniać błędy. Jednak na nic by były te nasze spotkania, gdybyśmy to wszystko zostawili w sferze marzeń i odkładali nawrócenie na bliższą czy dalszą przyszłość. Teraz jest najlepszy czas, by na spokojnie doświadczyć Bożego miłosierdzia. Trzeba by nam jednak zastanowić się dzisiaj nad umiejętnością korzystania z sakramentu pokuty. Może to robimy od kilku czy kilkunastu lat, ale czy robimy to dobrze? Może nadal spowiadamy się jak dziecko przed przygotowaniem się do pierwszej komunii świętej. A może od niepamiętnych czasów mamy te same grzechy i nigdy nic z nimi nie zrobiliśmy.
Kiedyś zapytałem kilka osób stojących w grupce po pierwszopiątkowej spowiedzi o to, jak brzmi pięć warunków dobrej spowiedzi. Okazało się, że nikt nie potrafił je wymienić. Więc zapytałem w takim razie, jak oni się spowiadają? Na co usłyszałem, że spowiadają się tak jak zawsze. Nie mając świadomości, jak wygląda dobra spowiedź, nie można się dobrze spowiadać. Potrzeba nam pochylić się nad każdym z tych warunków i sprawić, by każdy udało się wcielić w życie. Jest to wręcz konieczne. Wielu ludzi przystępuje do spowiedzi bez rachunku sumienia, twierdząc, że popełniają ciągle te same grzechy, albo robią rachunek sumienia tylko z głowy, kilka minut przed uklęknięciem w konfesjonale. Czy w ciągu kilku minut jestem sobie w stanie przypomnieć grzechy z całego ostatniego miesiąca? No przecież nie przypominam sobie nawet tego, co robiłem wczoraj. Zawsze musimy szczerze stanąć przed Bogiem w dogodnym czasie i ponazywać wszystkie nasze grzechy. Żal za grzechy zawiera w sobie skruchę i chęć pozbycia się wszelkiego przywiązania do grzechu. Ale Panie, co ja mam zrobić, kiedy nie żałuję? Potrzeba nam po prostu wtedy więcej czasu na kolanach, aby uświadomić sobie, jak ten dany grzech we mnie działa i jakie są jego skutki. Tego nie wyczytamy w książkach, to odkryjemy tylko na kolanach, tylko na modlitwie. Mocne postanowienie poprawy to nie tylko stwierdzenie muszę się poprawić, ale jest to podjęcie konkretnych kroków, by z danym grzechem zerwać. Nieraz jest to zadanie wymagające chirurgicznej precyzji, by odciąć to, co złe, a nie zniszczyć tego, co dobre i piękne. Klękając przy konfesjonale, tak naprawdę powinienem mieć już przynajmniej ogólny plan mojego działania, mojej poprawy. Podczas samej spowiedzi musimy być szczerzy i konkretni. Stwierdzenia typu zdarza mi się, czasami, niekiedy są niestety bardzo złą oznaką banalizacji grzechu przez penitenta. Niejako chcielibyśmy pokazać, że jesteśmy grzesznikami, ale tylko od czasu do czasu, a te grzechy, które wyznajemy, nie mają zbytnio na nas wpływu. Tu musimy być w pełni sobą, bez zbędnego koloryzowania i uzupełniania.
Istotnym elementem pospowiedzi jest zadośćuczynienie. Niestety ogranicza się ono bardzo często tylko i wyłącznie do odmówienia zadanej pokuty. A tutaj właśnie jest miejsce na słowo przepraszam, na naprawienie wyrządzonej krzywdy. W tym momencie dopiero widać, czy nasza przemiana rzeczywiście się realizuje. Jednym z ciekawszych zadośćuczynień, o jakich słyszałem, był program pokutny pięćset plus. Osoba, która przez dziesięć lat nie była w kościele, postanowiła, że przez kolejną dekadę będzie chodzić nie tylko w niedzielę, ale oprócz tego raz w tygodniu w dzień powszedni, bo ma, jak sama mówi, do nadrobienia ponad pięćset mszy świętych. Jest to istotnie piękny plan. Panie, postaram się, aby moja spowiedź przed Wielkanocą była owocna, ale proszę, daj mi siłę, abym nigdy nie zrezygnował i nigdy nie poddawał się zbyt łatwo. Spraw, by moje przygotowanie było zawsze rzeczowe i bym zawsze umiał znaleźć na nie czas.